Yo, tutaj ja, MiszczKostuch dwa tysiące siedem, to jest Q and A i no, y, dużo pytań nie ma, no ale wciąż y, zamierzam na nie wszystkie odpowiedzieć. A więc zaczynając od y, tego, od użytkownika Daret Brązowy Ninja dwa tysiące dwanaście. Kiedy Daret pokaże się w Team Scarze? Yy, to nie jest potwierdzone, nie wiem, yy, tego nie powiem, nie gwarantuję, że się pojawi, ale jak będzie potrzeba, żeby go wziąć, jak na rezerwowego kierowcę, w razie gdyby był jakiś wypadek, to się nad nim pomyśli. Yy, dalej, no to teraz pytania od użytkownika KryptoPtak dwa. A więc y, zamierzasz zrobić serię Zagrajmy w Zaut i y, jak naprawię auta, to zrobię Zagrajmy z aut. Y, y, drugie, skąd decyzja o takim, a nie innym awatarze? No to y, nie miałem pomysłu i szczerze nie chciało mi się robić awataru i y, to było pierwsze lepsze po prostu takie, no dobra, I guess będzie Clint Bowyer z tym, z, z gnatem. No i dlatego jest taki awatar. Y, trzecie, zamierzasz zrobić jakieś poradniki do gier czy coś? Nie wiem, pomyślę. Nie mam póki co potrzeby robienia. Y, czwarte, Halloween, Wesołych Świąt czy Dziady? Y, Prima Aprilis. Y, piąte, jaki gatunek muzyki lubisz najbardziej? Y, no trudno mi określić, bo jak bo za słuchanie muzyki to z, głównie soundtracki z gier i, i nie wiem, i to co, i to co po prostu wpada w ucho, to, to to lubię i tyle. Nie mogę tak określić dokładnie, jaki jest mój ulubiony gatunek muzyki. No. I ostatnie pytanie od tego użytkownika to twoje zdanie na temat muzyki metalowej. Nie słucham muzyki metalowej zazwyczaj, a jeżeli już słucham, to goes hard. Więc no, to jest moje zdanie muzy- na, na temat muzyki metalowej. To teraz pytania od użytkownika mister Danielowski tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwsze, czy wznowisz serię Przygody w San Andreas? Nie mam, nie mam planów, jeżeli chodzi o wznowienie tej serii. Też No to nie chcę też robić trzy serie fabularne, no bo to byłoby za dużo po prostu tego, z nagraniem, z montowaniem. Mi wystarczy póki co Minecraft życia wzięte i nie wiem, Teamscar jako seria, to nie mogę tego nazwać serią fabularną, to fabuły prawie co nie ma. Yy, drugie pytanie, czy, na, czy nagrasz Zagrajmy z aut i aut Mistrzostwa Złomka? Yy, no to tak z, od, z pytaniem od, od Kryptoptaka, to jak naprawię auta, to zrobię Zagrajmy, a z autami Mistrzostwa Złomka póki co nie mam, więc jeżeli sobie kupię, to pomyślę nad zrobieniem Zagrajmy. Trzecie, masz, plana, masz w planach wznowić Garry's Mod niesamowicie ekstremalne przygody Kuby? No to, to, no to samo co z przygodami w San Andreas. Nie chcę robić za dużo serii fabularnych i to jest praktycznie coś, co na YouTubie robię od no praktycznie od, no, z początku mojej kariery robienia na poprzednich kanałach. To zazwyczaj były, najpierw były serie fabularne, dopiero później jakieś let's playe, zagrajmy i w ogóle, a teraz chcę bardziej przejść na y, zagrajmy. Już te serie fabularne mnie tak szczerze nie, nie kręcą już tak do robienia, to już nie, to już nie, nie te czasy, żeby ten, to trzeba dobrze trafić w algorytm z tymi, a Ga- Garry's Mod San Andreas multiplayer to już trochę no out of date można byłoby powiedzieć. To trzeba po prostu jakiś dobrze, dobrze to jakoś stegować, a no. Pytanie czwarte. Czy zamierzasz kiedyś zrobić serwer Discord? No, eh, I don't really know. Maybe, I guess, probably, we'll see. I teraz trz- ostatnie trzy pytania od użytkownika M C Gamer dziewięć jeden cztery sześć. Yy, pierwsze, będziesz robił filmiki z kamerką? Nie, nie zamierzam. Przynajmniej przy najbliższych, przy na-, w najbliższym czasie nie zamierzam robić filmików z kamerką. Wolę pozostać an-, osobą anonimową. Więc no. Yy, drugie pytanie, skąd pomysł na Teamscar? Yy, pomysł na Teamscar wziął się z no, zagranicznego YouTube'a. Tam to jest tona, masa tych s-, jakichś l-, serii z, y, N R dwa tysiące trzy, tam są to, no, takie właśnie oparte, że A I się ściga, albo ludzie biorą swoich widzów, że jako tam A I, albo widzowie sugerują nazwy, imiona, numery malowania kierowców i tak się ścigają i no zagraniczny YouTube głównie. Więc no. I ostatnie pytanie, planujesz wznowić serię z Minecraft? I, y, To się odnosi do... Boże święty. Kurwa, muszę wejść na ten. Seria z Minecraft to jest yy, z tego. Z Minecraft bet, nie bety, kurwa, alfy. Yy, z Minecraft alfą nie wiem. Yy, jak mi się zachce znowu grać w alfę, to zrobię, ale będę musiał chyba zrobić nowy to od, od nowa, bo chyba tego save'a straciłem. Sad, ale i tak dużo na nim nie osiągnąłem, więc no. Y, yeah. So, anyway. Y, to były wszystkie pytania, więc widzimy się w... słyszymy w jakimś kolejnym odcinku, więc no tutaj był MiszczKostuch dwa tysiące siedem, a to było, a to było odpowiadanie na pytania do Q and A, więc hej, cześć, czołem i papa, na razie i aloha.